Tylko teraz by taki mieli taką pieśń.
100 lat.
I dawniej jeszcze jak my chór mieli ruski, Józek prowadził.
Tak.
Długie lata, a to było. <laughs> Były czasy.
Wszystkiego najlepszego.
Michał Kuzio, mieszkaniec Czaszyna, obchodzi 100. urodziny. W czasie II wojny światowej był kurierem pomagającym wielu Polakom przemierzającym góry i wielkie odległości, by przez Węgry dotrzeć do polskich sił zbrojnych zwierających szyki na zachodzie. Jego nazwisko wykute jest na obelisku upamiętniającym działalność kurierską ludzi z Bieszczadów. W 100. rocznicę urodzin jubilata odwiedzili przedstawiciele Stowarzyszenia Nasz Zakątek Czaszyn, a także radny powiatowy Marek Szpara oraz radni gminy i miasta Zagórz Krzysztof Giba oraz Andrzej Jędrzejek. Michał Kuzio opowiadał między innymi o recepcie na długie życie. Nie zabrakło również anegdot i opowieści z minionych lat.
Recepta jest taka. Dobrze się odżywiać.
Jeść jaja.
W czarnych butach nie chodzić. Na zakrętach zwalniać. I niczym się nie przejmować.
Nie przejmować.
Ja się odżywiam optymalnie. To jest to jem, co nie wolno.
Tak jest.
Tak. Wolno tylko jedno jajko na dzień, na tydzień zjeść. A ja jem 3 dziennie.
Dużo czasu.
I to białko odrzucam, ile tylko się da. Tak wszystko nie, bo to białko też trzeba. No i smażę sobie jajecznicę z boczkiem. Z tłuszczu jem, no i już. Wolny czas. Krzyżówki rozwiązuję. Co będę robił. Czasem jak przyjedzą drzewo, to pokoje, tam jakieś szczepki przywożę, to o tak, o.
Czy jeszcze pan kuje szczypki?
Tak. No i tak to leci. Ja jeszcze dość narobił. Ale jeszcze chęć do roboty jest. Tylko siły nie ma.
A może pan powie, jak się czuje?
Bo każą mi się oduczyć, już córka mówi, tato, czy się no jak się oduczy? Jak to we krwi jest, to już się nie oduczę, to szkoda gadać. Próbuję rozmaicie, ale nie da rady. Muszę coś robić.
Niech pan powie, jak się czuje człowiek, który za życia ma wykute nazwisko na pomniku wdzięczności.
Jak?
Jak pana nazwisko jest na pomniku kurierów?
No jest tam gdzieś.
No jest. To jak się czuje człowiek, który za życia jest na pomniku? Jego nazwisko jest na pomniku.
A ile razy pan był na Węgrzech? Zaraz 2 razy.
2.
Jako kurier.
To ja do samych Węgrzy nie będę, tylko do tego, co przywozi później, tego
Tak.
Mhm.
leśniczego.
Rozumiem.
Bo tam już Ten był Fesio, to on był z Szczerbanówki, on tam nawet chodził, aż tam na granicy był. No ale potem go złapali. Tylko on uciekł, bo skoczył do rzeki tam, do wody. Strzelali za nim, go nie trafili.
Janek pytał, panie Michale, jak się czuje pan jako człowiek, który ma swoje nazwisko wykute tam już.
Ja co się mogę czuć? Niech tam będzie, to nie to ani swędzi, ani grzeje, nic. <laughs>
Chcieli, to jest.
Jak taka jest czyjaś wola, taka wola czyjaś jest, to niech będzie tak.
Taka była prawda, tak?
Ja tam żadnym takim bohaterem nie jestem, ja normalny tak człowiek. Ja lubię strasznie muzykę. Za Niemcami my mieli orkiestrę, tak, Koziaki się nazywali. Same kuzie byli.
Aha. Dlatego zapytałem o to, bo mi Władysław Brechowski w świętej pamięci mówił o tym, że tam rozrabialiście mocno.
Tak. No. My nawet na wesela grali. To był Kuzi Bronek, ten co potem był pułkownikiem. Florek, też kuzyn, Kuzio.
I na czym grał?
Na skrzypcach. Oni na skrzypcach, ja na harmonii.
Pan na harmonii grał.
Tak. A jeszcze był taki jeden Kuzio, Rusin z góry, też Kuzio, na bębnie.
O, czyli pełna orkiestra była.
Tamten był taki, no to tam jednego razu on pracował na kopalni, wszyscy my pracowali na kopalni. Mówi, jego sąsiad się żenił w Kamiennym, około Płonnej.
Koło Płonnej, tak, Kamienna.
Tak, Kamienna. Może trzeba tam mojemu sąsiadowi zagrać, mówię, no to już. To było w zimie, saniami my jechali. Od tego młodego, do Kamiennej. No i tam ten młody, to wszyscy wybierali się do cerkwi, my zagrali marsza, to wszystko elegancko. Poszli. Później wrócili, też marsza my zagrali. <laughs> Gościna, nie? Zaprosili nas tam do tej izby takiej. Na stole, na takich półmiskach pampuchy, jakieś takie ciasto, takie bułeczki, a to nazywali pampuchy. A na talerzach roztopione masło. No i samogon. <laughs> No i popili samogonu, zagryzali tymi pampuchami, zamoczali do masła. I my też tak robili, nie? <laughs> Bo kazali nam jeść. Nie byliśmy głodni. I wreszcie tam jakaś drużba tego pampucha wziął drugiego, pac w czoło. <laughs> Tamten znowu, no jego. Jak zaczęli się prać tymi pampuchami, a my głowę pod stół. <laughs> <laughs> Śmiechu było, baby piszczeli, niech ci jasno. A gdy to wszystko się uspokoiło, to my dawali grać. Tańczyli. <laughs> Później przyjechali my do Czaszyna, wieczór już ciemno było, a tam taka była sala kooperatywa ze sceną, ze wszystkim, tam my grali aż do rana.